Lubię takie skoczne melodie. Idziemy tańcować!
Z tego, co wiem, Wiedźmin nie przepada za tańcem.
Dzisiejszy Wiedźmin uwielbia tańce, zwłaszcza z tobą. Chodźmy. No to bawimy się na całego!
A teraz specjalnie dla naszych nadzwyczajnych gości, Wiedźmina Geralta i jego uroczej partnerki Shani, muzykanci zagrają coś dla zakochanych.
Wreszcie będzie coś do przytulania. Chodź, Shani, czas, żebyś poznała moją romantyczną naturę.
Hmm, całkiem nieźle sobie radzisz.
Przy takiej partnerce nawet krzesło potrafiłoby zatańczyć.
Jesteś też bardzo skromny.
Staram się, ale jak trzeba, to potrafię działać z fantazją.
Uch, co za mieszanka. Kobiety pewnie to uwielbiają.
No, nie chwaląc się.
Tak z ciekawości, powiedz, ile ich było?
Sporo. I to nie byle jakie czupiradła, ale naprawdę kobiety z klasą. Oczywiście żadna z nich nie dorastała ci do pięt. Zdaje się, że muzykanci kończą grać. Wiesz, jak prawdziwy tancerz dziękuje swojej partnerce?
Chyba nie.
Co ty wyprawiasz? Zwariowałeś?
Zwariowałem. Na twoim punkcie.
Umówmy się tak. Mówić sobie możesz co chcesz, ale ręce trzymaj przy sobie. Dobrze?
Jak to ręce przy sobie? To co to za zabawa? Poza tym myślałem, że ci się spodoba.
Ale ja lubię się całować. Pod warunkiem, że robię to z jedną osobą naraz. A was jest dwóch.
Możliwe, ale poczułaś tylko jednego. Mnie.
Ech. Mogłabym teraz chwilę porozmawiać z Geraltem?
Ale po co? On nie ma nic ciekawego do powiedzenia, to nudziarz.
Bardzo cię proszę.
No dobra.
I co? Widziałeś, jak to rozegrałem? Nie spierdol tego.
Jestem ciekawa, jak to jest, kiedy ten duch siedzi w tobie. Czujesz coś? Masz na coś wpływ?
Czuję, ale nie mam wpływu na to, co robię, ani co mówię. Czemu pytasz?
Bo jestem ciekawa. Jakby to było, gdybym tańczyła tylko z tobą?
Hmm.
Raczej bym się na ciebie nie rzucił.
No wiesz co? Nie rzuciłem się na nią. To był niewinny pocałunek.
Nie wiem, czy powinno mnie to cieszyć, czy wręcz przeciwnie.
Nie zrozum mnie źle. Fakt, czasami chodzą mi po głowie podobne pomysły, ale...
Ale co?
Ale nie będę o tym mówił w jego obecności. Porozmawiamy, jak już sobie pójdzie.
Trzymam cię za słowo.
O, bracie, czekaj, czekaj. W krypcie powiedziałeś, że ona cię nie interesuje. A teraz co? Jak ci grunt przygotowałem, to nagle zmieniasz zdanie? I co? Dalej chcesz działać beze mnie, tak?
Zamknij się.
Co się znowu dzieje?
Nic, nieważne. Widziałaś człowieka, który zaanonsował dla nas, dla was piosenkę?
Tak, zdziwiłam się, że mnie zna. Chyba nie zostaliśmy sobie przedstawieni. Kto to?
To jest właśnie Gaunter O'Dimm, pan Lusterko. Ciekawe, co tu robi.
Może po prostu trzeba go zapytać.
Tak, skoro już tu się zjawił, powinniśmy z nim pomówić.
A nie przyszło ci przypadkiem do głowy, że po prostu wpadł na wesele?
Zapewniam cię, że on niczego nie robi po prostu, ani tym bardziej przypadkiem.
Nie, no co jest? Miałem się bawić, a od pięciu minut stoję jak kołek i słucham, jak gadacie. Wracam do ciebie.
No, od razu lepiej. Chodźmy, Shani, nie ma co strzępić języka po próżnicy.
Kurde, polubiła, nie? Witolda.
Mroczny Jestem jeszcze młody.
Polubiła Witolda.
Dalej, zróbmy coś szalonego.
Jakbym słyszał Eskela. Zróbmy coś śmiesznego. Tu można tańczyć, tak?
Pozwól, Shani, że pokażę ci, jaki jestem gibki. Jak prawdziwy żbik.
Żbik? Żbik!
Ależ ty się poruszasz. Co za czar, co za wdzięk.
Dziękuję.
Witold jest ze szkoły Żbika. Kurde, a nie Rysia?
Wspaniałe wesele. Widać, że rodzice państwa młodych nie żałowali pieniędzy.
Tu jest kolejeczka. Kurde, może to Witold będzie Wiedźminem.
Niby te zbrojne bandy, co na podróżnych napadają, to są zakonnicy?
Ano tak, słyszałem.
Przecież piernik to zwykła mąka, miód, jaja i przyprawy.
Pozwolę się nie zgodzić. Przy robieniu piernika najważniejszą przyprawą jest czas.
Słyszysz, Shani? Co on tam bredzi?
Cicho, posłuchajmy, to się dowiemy.
Jak to? Najważniejszą przyprawą jest czas?
To czas nadaje mu odpowiedniej konsystencji. Czas sprawia, że jest idealnie chrupki na zewnątrz i cudownie wilgotny w środku.
No, a ile tego czasu by trzeba?
Tego nie znajdziecie w żadnym przepisie. Trzeba dać ponieść się zmysłom, żeby mogły dotykać czasu, wąchać go, a nawet chłeptać. Czas jest kluczem. Witaj, Shani. Pozwolisz, że się przedstawię. Jestem Gaunter O'Dim. Piękna suknia. Do twarzy ci w tym kolorze.
Dziękuję. Dużo o tobie słyszałam, ale nie wiedziałam, że jesteś kucharzem. Tak dużo wiesz o piernikach.
Ja po prostu dużo wiem o wszystkim.
Ta? No to ciekawy jestem, co wiesz o mnie.
Zawsze byłeś tym gorszym bratem. Od dziecka zazdrościłeś Olgierdowi wszystkiego, bo chciałeś być taki jak on.
O kurde.
Zaraz, ty mnie widzisz? Znaczy mnie? Witolda von Everec?
Oczywiście. Dlaczego miałbym cię nie widzieć?
Bo mam ciało Geralta, Wiedźmina i...
Kimże bym był, gdyby prawdziwa natura rzeczy była dla mnie niewidoczna?
Kimś takim jak ty, czyli nikim.
Nie chcę robić burdy w obecności damy, ale jeszcze raz mnie obrazisz.
Nic mi nie zrobisz. Wiem, że teraz bardzo byś chciał zachować się jak twój brat, pokazać, jaki jesteś mężny, ale bądźmy szczerzy, nic z tego nie wyjdzie. Nie jesteś nim, choć zawsze bardzo tego chciałeś.
To jest potęga. Potęga.
Bzdura! Nigdy nie zazdrościłem mojemu bratu.
Owszem, był dla ciebie niedościgłym wzorem. Olgierd szybciej biegał, lepiej strzelał, był silniejszy. To Olgierd pierwszy nauczył się czytać, chociaż bardzo się starałeś. Kiedy dorośliście, to on wybierał dziewczęta. Dla ciebie zostawały resztki.
Przepraszam cię, Shani. Żałuję, że musisz wysłuchiwać tego...
Nie łudź się, Shani też nie jest tu ze względu na ciebie, tylko na Geralta. Widać, pisana ci jest rola nędznej kopii. Przy okazji, Olgierd też tańczył dużo lepiej od ciebie.
Łżesz jak pies! To mój brat! Kochałem go!
Pytanie brzmi, czy ty byłeś dla niego równie drogi, jak on dla ciebie?
Po śmierci zrobił ze mnie bohatera. W czasie mojej ostatniej bijatyki rzuciło się na mnie pięciu chłopa. Nie przeczę. Chciałem się wycofać. Zbiegłem do piwnicy i tam mnie dopadli, jak szczura. A wiesz, co wtedy zrobił Olgierd? Opowiedział wszystkim, że sam się na nich rzuciłem.
Ciekaw jestem, skąd to wszystko wiesz.
Olgierd często przychodzi na mój grób. Upija się i opowiada o starych czasach. Nie widzi mnie, ale ja słyszę każde jego słowo. Stąd to wszystko wiem.
Cóż, może kiedyś powie coś, co cię bardzo zaskoczy.
Niby co takiego?
Dłużej nie będę przeszkadzał. Miłej zabawy życzę, bo wiecie, czas... Czas ucieka.
Shani, przepraszam, ja...
Daj spokój, nie przejmuj się. Mieliśmy się bawić, pamiętasz? Chodźmy, noc jeszcze młoda.
Kurde. Nawet takiego Witolda.
To wszystko łgarstwo.
Nie denerwuj się.
Olgierd był nie tylko moim bratem. Był moim najlepszym przyjacielem.
Już daj spokój, wierzę ci. A teraz baw się, bo czas ucieka.
No tu jak było wejście, bo musimy wejść na tą... Na tą stodołę tutaj, nie? Chyba tu było gdzieś wejście.
Wieczny ogień chwali.
Nie. Dobra, tu jest kielon.
No to zdrowie panów krasnoludów! Niech wam się brody w szprychy nie wkręcają!
Niech się szczęści młodej parze! Niech płodzą dziadki i niech im się darzy!
Kurde, ale nawet takiego Witolda potrafił wyprowadzić z równowagi. To jest już masakra. To jest już masakra, ale muszę znaleźć wejście. Tu jest ta drabka.
Popatrz. Ta drabina aż woła, żebyśmy weszli sobie na górę i pokonwersowali.
No to chodźmy.
Ale jak to? Tak po prostu?
A jak inaczej można wejść po drabinie?
Nie.
O północy rozpoczną się oczepiny. Do tego czasu baw się i nie żałuj sobie niczego.
Dobra. Tu mamy poduchę, nie?
Najważniejsze. No to siądźmy sobie.
Tak po prostu?
Mm.
No to słucham. O czym chciałeś ze mną porozmawiać? Przepraszam. Pokonwersować.
No więc w zasadzie to...
Tak?
Wiesz, chodzi o to, że...
No, wyduś to z siebie.
Um, ja...
No właśnie, tak myślałam. Chodźmy na dół.
Oj, Witold, Witold.
Ale co tak myślałam?
Lusterko go zmiękczył.
Onieśmielasz mnie.
Krowa, co dużo ryczy, mało mleka daje.
Do tej pory miałem do czynienia z prostymi dziewkami.
Mm.
A ty jesteś panią doktor. To chyba dobrze, że nie od razu tak cię, no wiesz, tylko bardziej romantycznie.
Chodź już, chodź. Mieliśmy się bawić, więc się bawmy. Romantycznie.
Na tle tych kwiatów wyglądasz zjawiskowo.
Kawaler chyba mnie z kimś myli.
Dla mnie najważniejsza jest dojrzałość. Kobiety są jak owoce.
Dosyć tego! Odstąp! Napalony i pijany. Nigdy z takiego połączenia nic dobrego nie ma.
Oj. Jeszcze mamy tu kilka rzeczy. Na tym weselisku.
Napij się z nami, kawalerze.
O, kolejny kieliszek.
Napijcie się z nami.
Kobietom nigdy nie odmawiam. Za waszą urodę! No i twoją Shani oczywiście też.
Zostańcie w zdrowiu. Niech ci szczęście sprzyja, biały wilku.
Pewnie. Gwincik został?
No, Józek, co ty tam wyprawiasz tyle czasu?
I tutaj cholewki.
Przynieś-że tego buta, bo mi wstydu narobisz. <laughs> Widzieliście, co wyłowił? Stary garnek.
Może jego dziewucha nosi na nogach garnki zamiast butów.
Miałeś wyłowić mojego buta. Jak mam teraz tańcować w jednym bucie? Trza mieć buty na weselu.
Szukałem, ale nie ma. Może w mule się zagrzebał.
Sam się teraz w mule zagrzeb. Głupia zabawa.
Co tu się dzieje?
Bawią się w wyłowić bucik. Nie słyszałeś o tym?
Nigdy na szlacheckich dworach nie ma takich zabaw. Na czym to polega?
Panna wrzuca bucik do wody, a jej kawaler musi go wyłowić.
No, wspaniała zabawa. A tamten to mule będzie chyba jadł.
I co będzie, jak wyłowi?
Wtedy panna się cieszy, bo to znaczy, że jej kawaler jest rycerski i zaradny.
Żadnej nagrody? Nawet buziaka?
A to już od każdej panny zależy osobno. Jak chce, to da, jak nie chce, to nie da, ale przymusu nie ma.
Dobra, wchodzę w to. Przymusu nie ma, ale zachęta.
O!
To jeszcze nie koniec. Podoba mi się ta zabawa. Shani, dawaj but. Wyłowię go i udowodnię wszystkim, że mi na tobie zależy.
Poleciał. Wyłowić bucik.
Tylko mi obserwuj, Shani.
Nie mogę oderwać oczu.
No i te panny też. Gdzie ten bucik się podział? Hmm, może tu? To jest tamten. To jest ten. <laughs> A Shani? A Shani gdzie? Chociaż tam już dwa miałem. Nie wiem, czy to był jeden z tych. Sprawdzimy. O, może być jeszcze tu. Trzymaj powietrze, trzymaj. O, różne buty. Dobra, wynurz się. Nie wiem, czy mam, nie? Na razie zdobyłem trzy. A może nie mam jeszcze? Dziwna sprawa. Może gdzieś tutaj? Zatopiony? Hmm. Niby nic. Ale chyba mam.
No rzeczywiście, mułu tutaj popachy.
Widzę, że muliste dno nie przeszkodziło ci znaleźć mój but i wszystkie inne, które zostały wrzucone do tego jeziora.
Zawsze lepiej zrobić trochę więcej, choćby to miało iść na marne, niż trochę za mało i tego żałować.
Nie znałam tej teorii.
Jak się już zgadało o teorii, to może porozmawiamy o praktyce. Każdej pannie, której bucik wyłowiłem, mogę go wsunąć, jeżeli ona zechce. Na nóżkę, oczywiście.
Jesteś bardzo wspaniałomyślny.
Nie wiedziałaś? Chyba zasłużyłem na całusa, co?
Pozanoś buty właścicielkom. Może któraś się skusi.
Nie bądź zazdrosna, Shani, tylko żartowałem. Tamte mnie nie obchodzą. No nic. Poznajesz, co to jest, Kopciuszku?
Mój but?
Mhm. A teraz wystaw stópkę i pozwól, że ci go wsunę.
Dziękuję.
Bez całusa.
Widziałyście, jak szybko wyłowił jej buta?
Dobrze było popływać. Zróbmy coś jeszcze. Najlepiej coś szalonego.
Bo ja wiem.
Zróbmy coś śmiesznego.
Się przydaje.
Ej, no nie wiem. Może gwint?
Dokonam rzeczy niemożliwej!
A może byś rozegrał z nami partyjkę gwinta?
No pewnie, nie musisz mnie pytać, Karzełku.
Nie musisz go obrażać.
Nie obrażam go, tylko mówię jak jest.
A ja ci mówię, że go to obraża.
A co, twój kolega jest wielkoludem?
Zamknij się! Grasz czy nie?
Grajmy, grajmy!
O co chcesz grać?
No jak to? O wszystko, co mam.
Nie wiedziałam, że jesteś hazardzistą.
Tej nocy poznasz jeszcze inne moje zalety, dziewczyno. Wielkie zalety.
Mamy taki zwyczaj, że ten, kto przegrywa, musi nosić ośle uszy.
Nie moje zmartwienie, ja nie przegram.
W sumie warto by było przegrać, nie? Tylko jak? Jak tu przegrać taką talią? Zobaczymy. Ale warto by było przegrać. No to tak, Nekucha, to sobie wyrzucamy. Najgorsze karty. Geralta wywalamy. Kurda, walla. Hmm. Ewentualnie można poddać, nie? Tu, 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 tu. Może poddamy? Szósteczka, albo będziemy pasować, żeby widział, że wygrywa. Tu, No i co? Królestwa Północy górą. No nie wierzę, że Wallacha zagra. Tajemniczego elfa. Mhm. Ładna przewaga. Kurczę, mamy pięć punktów. Ruch przeciwnika. Poddaj się, oszczędzisz mi czasu. Okej, w porządku. Poddaję, poddaję. Proszę nie bić. Ośle uszy poproszę. To jest dopiero nagroda zacna. Najlepsza na weselu.
Przegrałeś, Wiedźminie. Dawaj to, co postawiłeś, czyli wszystko!
Eee, wiecie, może się jakoś dogadamy.
Nie wykręcaj się, tylko dawaj kasę.
I co teraz zrobimy?
Łatwo się przepuszcza cudze pieniądze.
Przecież chciałem wygrać te pieniądze dla ciebie. Mnie w grobie są niepotrzebne.
Ale przegrałeś i muszę zapłacić.
Popatrzcie go, gada sam do siebie. Pewnie zdążył się upić.
Nie będziemy skubać pijanego. Niech założy czapkę i będziemy kwita.
Zaraz, zaraz! Moment, chwila! Musi mieć nauczkę. Zakłada czapkę i daje pięć procent wszystkiego, co ma.
Słyszałeś? Zgadzam się. Dostaniecie swoje pięć procent. Czapkę będę nosił bez obawy. Jak trzeba, to trzeba. Witold von Everec ma swój honor.
Słyszeliście? Jest tak schlany, że uważa się za Witolda von Evereca.
Przecież on już dawno nie żyje.
No właśnie.
Z tymi uszami wyglądasz bardzo interesująco.
Czas się napić, w końcu to weselisko!
Tak, tak. Pijemy, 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 bo czas ucieka.
Wypijmy za zdrowie Wiedźmina i jego narzeczonej!
Słyszałaś, Shani? Jesteś moją narzeczoną. Wiesz, co to oznacza?
Nie. Co?
Że powinniśmy się zachowywać jak narzeczeni.
Czyli jak?
Ja ci będę kadził, ty się będziesz opierać, a potem i tak wszyscy wiedzą, jak to się skończy. Ach, przednia zabawa, przednia! No, chodźmy dalej.
Są ośle uszy.
Do twarzy ci z tymi oślimi uszami.
Dobra zabawa ten gwint. Dalej, zróbmy coś jeszcze.
Najważniejsze, żebyś się dobrze bawił.
Oj tak, jest na czym oko
Korzystaj z okazji.
Dobra.
zawiesić.
Uszy musiały być na koniec, ale są. Gwincik również. No to idziemy do stodoły na ceremonię oczepin. Hmm, czyżby to już koniec? Takie super zabawy były. Nie no, wspaniałe weselicho.
Muszę cię na chwilę zostawić. Jestem druhną i w czasie oczepin moje miejsce będzie przy pannie młodej.
Idź, Shani, ja sobie poradzę. Możesz być o mnie spokojna.
Panie i panowie, ponieważ już dawno się tak dobrze nie bawiłem, postanowiłem wygłosić mowę.
Geralt, nie trzeba.
On się uważa za Witolda von Evereca. Jak nie, to nie.
Co nie trzeba? Jak nie trzeba, jak trzeba? No, więc do tej pory uważałem wiejskie zabawy za coś niegodnego szlachcica. No bo sami powiedzcie, czy jak któryś z was byłby szlachcicem, to by się zadawał z pospólstwem? Urodę wiejskich dziewek owszem, doceniałem. I nadal doceniam. I jakbym miał więcej czasu, to bym was wszystkie o tym przekonał. O parobkach nie mówię, bo ich w ogóle nie zauważałem. Czasem jeden z drugim mi konia oporządził, ale gęby do żadnego nie otworzyłem. I nie otworzyłbym nawet za pieniądze. W życiu trzeba mieć jakieś zasady. No nie jest tak? I tak było do dzisiaj. Ale dzisiaj, dzisiaj wszystko się zmieniło. Dzięki wam zrozumiałem, że wieśniak też człowiek. Pogadać z wami nie ma o czym, to fakt. Ale wiecie co? Już mi to nie przeszkadza. I dziękuję wam za to. Lubię was.
E, dochodzi północ, pora na oczepiny.
Zaraz, jeszcze nie skończyłem.
Skończyłeś. Wszystkie panny na oczepiny.
Ty też jesteś panną, Shani.
Już północ wybiła, oczepin czas. Co się w duszy komu gra, co kto w swoich widzi sna. Czy to grzech, czy to śmiech, czy to kapcan, czy to pan, na wesele przyjdzie w tan.
Para młoda ładna, ale gdy rok zleci, to jeszcze ładniejsze będą mieli dzieci. To, co my śpiewamy, to tylko do śmiechu. Teraz by się zdało wypić po kielichu. Chociaż pani młoda szczerze przysięgała, to uważaj młody, by się nie zdradzała. Co tak młody myślisz, coś tak spuścił głowę, chyba se rozmyślasz, czy dostaniesz krowę. Dostaniesz krowę, dostaniesz i ciele, a żeby się nie martwił, to twoje
Wedle przepowiedni ta, co dostała wianek, następna wyjdzie za mąż.
Naprawdę musiałeś?
Ech, przypomniało mi się, jak to wyśmienicie się bawiłem na Olgierdowym weselu. No nie mogłem się powstrzymać, musiałem mu napisać parę słów. Przekażesz mu ten list?
Przekażę.
Dzięki. Równy z ciebie gość, Wiedźminie. Chociaż nudziarz.
Dzięki za oglądanie tego odcinka, a teraz koniecznie zobaczę kolejny film na kanale i do zobaczenia. Hej, hej, hej!